Siemanko, z tej strony Boss i
I Ćwiku, i Ćwiku.
no, to jest nasz pierwszy odcinek z LS-a.
Tak.
W tym odcinku postaramy się skosić pszenicę.
No, tak, raczej skosimy całość.
I chyba my kupimy jakieś nowe narzędzia.
Mało. No, jakieś maszyny. Posprzedajemy też te traktory. No to co, do dzieła.
Będziesz kosił?
Tak, mogę kosić.
No to koś.
Okej. No. Tutaj kombajn z fara. Nie jest źle. Jak na początek.
Od razu na początku filmiku mówimy, że szukamy jakiejś jednej osoby do gry, która by chciała z nami grać.
Tak.
Wymagany jest Skype.
I patch 1.3.
Właśnie.
Patch 1.4 nie wchodzi w grę, ponieważ no nie mamy oryginalnych gier.
Oryginalnych wersji, tylko mamy kupione same keje.
Tak. Tak. Dlatego jeśli masz patcha 1.3 i Skype, no to możesz pisać.
Trochę wolnego czasu.
Właśnie, możesz pisać na, no, w komentarzach swój nick albo w najgorszym wypadku na PW. Dobra.
Pojadę, posprzedaję te wszystkie maszyny.
No dobra, no to jedź. To ja to zaraz będę miał. O, jak przyjedziesz, to mi opróżnisz. Podjedziesz przyczepą, to wysypię.
Myślę, że tak, odcinki będą dodawane 2 razy w tygodniu, nie?
Tak, myślę, że tak właśnie poniedziałek, może piątek, no zobaczymy. Może nawet 3 w tygodniu, ale to tak, jeśli będziemy mieli czas.
Jeżeli będzie dużo osób.
Tak.
Gra jest bardzo fajna, także będziemy długo grać. Nie zamierzamy tak szybko kończyć.
Odcinki tak chyba będą trwały gdzieś tak z 20 minut, co nie?
Tak, 20-30, tak gdzieś. A właśnie stoper włączyłeś?
Włączyłem, włączyłem.
Okej. Dobra, już tu mam 65%. Jest to nasz pierwszy let's play, w ogóle pierwszy raz nagrywamy, także może coś...
Ale oczywiście gramy w grę dłużej, co nie?
No właśnie. Jeśli coś tam będzie źle, to bardzo przepraszamy. Będziemy starać się to w następnych odcinkach oczywiście poprawiać, żeby było jak najlepiej. No i myślę, że farma się będzie rozkręcać.
No, też tak myślę i myślę, że każdemu się będzie podobać.
Tak. Gdzie jesteś?
Wow.
Bo ja już tu mam
Sprzedaję maszyny, zaraz pojadę.
93%. O, dobra. Stop. Wiesz co, to ja sobie podjadę może.
Podjedziesz sobie tam?
Tak, tak.
Dobra.
Sprzedaj tam spokojnie. Gra oferuje bardzo dużo zabawy, także będzie fajnie.
Ciekawe, czy dodadzą jeszcze 2014, ale chyba nie, bo
Słyszałem, że 2014 jak co roku ma być takie na PS3 i tak na Xboxy, no, co nie? A 2015 ma być po prostu na komputery. Znaczy nie wiem, czy tam na PS3 i na Xboxy też, ale wiem, że na PC też tak ma być. Tak przynajmniej czytałem. No to tak no tak zawsze jest, no bo jest 2009, 2011 i 13.
co 2 lata wychodzi na PC-ta.
Tak.
Ale Kramer mocny, idzie z siewnikiem.
<laughs> Szkoda, że tylko z siewnikiem.
No ale małe maszyny i za to.
No.
No, skrzypi jak hamulce.
No. <laughs>
Jakieś chyba stare zardzewiały, za dużo stał na deszczu.
No, pewnie i tak, no. Stary, nieużywany, to wiesz, po co chować? Od razu mówimy, że gramy na poziomie normalnym.
No, żeby nie było.
Bo łatwy to załatwię. <laughs>
Łatwy to za łatwo.
No.
Sprzedamy, kupimy jakieś maszyny lepsze, a może jakieś po jakichś dwóch, trzech żniwach powinniśmy mieć na jakiś lepszy traktor.
Tak. No, zobaczymy w sumie, ile tam kasy wpadnie. Ale myślę, że tak. Jeszcze przecież można pożyczkę wziąć, także damy radę.
Weźmiemy pożyczkę od razu, można wziąć 100 tysięcy jeszcze pożyczki.
No.
No, mamy na razie 135 tysięcy.
No, to ten, na maszyny. Pługi, kultywatory i tak dalej. Sprzedajesz wszystkie traktory? Znaczy te kramery?
Nie jeszcze.
Okej.
Jeszcze 3 mi zostały do sprzedaży.
Aha. Oj, oj.
Jak tam ci idzie pole?
No dobrze, już 60%.
To dobrze, dobrze.
No jeszcze taka połowa mniejsza została.
I co, nie znalazłeś nikogo do gry?
Nie, szukałem, ale nikt nie pisał. No może wy się zgłosicie. Wolimy grać w trójkę. To zawsze tak, ręka trzecia do pomocy zawsze się przyda.
No, bo dwie osoby to tak trochę mało.
A tym bardziej, że farma nam się rozwija. Będzie rozwijać. No już mam 90%.
Ale skrzypią te hamulce.
Jeszcze dwa traktory mi zostały do sprzedaży.
Okej. Dobra, ja już tu sobie muszę podjechać. Oj, oj, oj. Mała kraksa. Myślimy, że wam się spodoba ten let's play.
Że coraz więcej wyświetleń będzie i
Jakieś nagrody będą.
nagrody jakieś zawsze będą.
Typu dłuższe, znaczy może jakieś specjale, jakieś live'y może. No zobaczymy.
Zobaczymy, jak to będzie.
Wszystko zależy od was.
Masz coś na przyczepę? Masz, nie?
To znaczy?
Nie wiem, pszenicę masz, nie?
Tak, mam.
To zabiorę ci tą pszenicę.
No to weź ją, wywieź.
Bo muszę przyczepę sprzedać, nie? To od razu kupię już tą lepszą.
Wiem. No. To wywieź to, no i przywieź mi tu na nowo.
To pojadę tym kramerem.
Okej.
Trochę przez pole sąsiada, ale nie widzę go tutaj, więc mogę jechać spokojnie.
<laughs> Nie, on chyba, nie wiem, gdzieś pojechał albo śpi, bo też go nie widziałem. No, ja już tu mam 40%.
Ile masz kasy już?
Obecnie mam 135 tysięcy.
No, to dobra.
Bo wziąłem już pożyczkę 100 tysięcy.
Aha.
Dobra, dojechałem już tym trzecim kramerem.
Okej, to jeszcze czwarty, nie?
Już wszystkie sprzedamy.
Aha, aha.
No to mamy 162 tysiące.
No to też jeszcze tą przyczepę.
Właśnie, o, przełączę się, bo trzeba szybko, żeby jak najwięcej w tym odcinku było.
Tak. Wiesz co, może podjedź mi tutaj, bo ja zaraz będę miał stówkę, także będę.
Okej.
O.
Ups, sorry. Koło brzem przebił. Dalej nie pojadę.
<laughs> Sieczkarnia robi swoje.
Dobrze, młóci tam wszystko, ten kombajn stary, ale jary.
Tak. No, nie zapycha się. Tyle, że sieczkarnia mała, no ale...
Jadę, to wyrzucę do silosów i później się wszystko będzie sprzedawać.
No, no.
Ale rzuca tą przyczepą. Przy tej prędkości.
Obciążnik założyłeś?
Nie, a jest obciążnik.
Tak.
I za to za szybko jedzie i przyczepa nie nadąża za ciągnikiem normalnie.
Lekka jest. No już tu mam 30%, także myślę, że jeszcze został mi tak, no jeden przejazd, to tak z 60% może będzie.
Jeżdżę jak szalony po tych ulicach.
No tylko żebyś wypadku nie miał, bo pieniądze szkoda.
Prawo jazdy stracę na traktor i
Właśnie, co będzie?
się skończy Dzień Dziecka.
No. Nie ma to tamto.
Dobra, idę do sklepu, bo już otwarte, 8.
No.
Oczywiście
10 po, także już może będziesz nawet pierwszym klientem dzisiaj.
może coś dostanę w prezencie.
No. <laughs> Upomnij się. Od cukierka. <laughs> No.
Dobra, ostatni pasek już jadę. No i tak 70% będzie.
To dobrze.
No. No to co, orasz? Czy ja mam orać?
A mi to bez różnicy.
No, 68%, 7. Okej. To ja... Jedziesz już z przyczepą?
Nie jadę, zatrudniłem firmę, zaraz tam przywiozą.
Aha, dobra. To ja odwiozę kombajn i jak powiedz im tam, żeby przyjechali. Jak przyjadą, to...
Mają być około 8, może 20.
No to zaraz. Kurde, musisz zrobić cięcie.
Co tam ci się stało?
Muszę iść na obiad.
No to nie.
No to za chwilę wracamy.
Dobra, no.
Witamy po krótkim cięciu.
No, na dzisiaj to na razie by było tyle.
Kończymy.
W następnym odcinku będzie, myślę, że coraz więcej tego dodawane i dłuższe te filmiki.
Tak.
W następnym odcinku będzie, co będzie? Sprzedaż zbiorów silosów.
Tak, wywieziemy te wszystkie zboża.
Będzie też mały bonus, to niespodzianka taka.
Tak, taka niespodzianka właśnie. No i myślę, że będziemy siać na pole, no bo coś trzeba robić.
No, myślę też, że może podsumujemy ten odcinek. No to tak, sprzedaliśmy, co sprzedaliśmy?
No.
Pszenicę, nie?
Maszyny. Tak, tak. Znaczy no.
Pszenica była sprzedana z tego pola.
Tak.
Zarobiliśmy trochę, kupiliśmy trochę nowych maszyn, może pokażę te maszyny.
Maszyny sprzedaliśmy. O, to chodź. No i sprzedaliśmy stare, oczywiście.
No, farma się powoli rozwija.
No. Kupiliśmy nową przyczepę, pług.
Co my tu mamy? Ten kombajn się nie zmienił,
Tak, traktory też nie. To samo.
ale jest tak, nowa przyczepka,
Nowa przyczepa. Nowy kultywator.
wielki pług obracany,
Nowy. No i to jest siewnik.
6-metrowy siewnik, oczywiście Amazona i
I rozrzutnik nawozu. No tak. I też rozrzutnik nawozu też Amazona, o ile się chyba nie mylę. Tak, tak, Amazona.
tak jest. No to co, na razie by było, na dzisiaj by było tyle, nie?
Tak, będziemy kończyć.
No.
Odcinki będą, także nie martwcie się.
Dobra, no to cześć.
No to cześć.